Witam wszystkich serdecznie w ten piękny wtorkowy poranek, gdzie rozpoczniemy tą wielką wyprawę, prawie czterysta kilometrów ze środka Polski nad morze. Podróż powinna się zakończyć w poniedziałek. Jeżeli wszystkie plany się powiodą i pogoda dopisze tak, jak jest na prognozie, to w poniedziałek powinienem zamoczyć koło w morskich falach. No ale zobaczymy. Postaram się na bieżąco informować. Rower, jak widzicie, spakowany. Zaraz zobaczycie dookoła, jak to wygląda. Dwie sakwy z ciuchami, kasta z elektroniką, śpiwór, namiot, walizka żarcia. No i trzeba jechać. W dwudziestu dwóch kilometrach i godzinie jazdy dojechałem do Wyszyny. Jaki tu jest super kościółek świętego Wawrzyńca, taki cały z drewna zrobiony, okrągły. Świetny. No nic, a ja jadę dalej. <laughs> Do zobaczenia później. Przejeżdżał pod autostradą A dwa. Jedna jezdnia, druga jezdnia.
Skręć w prawo w ulica.
A my jedziemy dalej. trzydzieści siedem kilometrów i będziemy płynęli promem przez Wartę. No, mijam bazylikę w Licheniu. Przejechane... E, gdzie to jest? Nie będzie widać. pięćdziesiąt kilometrów powiedzmy. No i jedziemy dalej. Jeszcze niecałe pięćdziesiąt przede mną. Myślę, że w Ślesinie przerwa na obiadek. Ło matko, jedyna.
sto metry prosto w ulica.
<laughs> W Ślesinie przerwa na obiadek, a potem już ostatnia prosta do Kruszwicy. Dojechałem do Ślesina. Jestem na kempingu obok Tężni. I postój na obiadek. Będę sobie robił jakąś zupę.
Zobaczymy, co dzisiaj w menu. Niestety, żeby się dostać do jedzenia, to muszę odłożyć trochę tego sprzętu na bok. Dobrze. Więc tak, dzisiaj w menu kapuśniak, grochowa, jarzynowa. Dzisiaj trochę delikatniej. Dzisiaj w menu będzie jarzynowa. Opa. Ach. Trochę sobie odsapnę przy okazji. Na początku trochę za mocno pedałowałem. I teraz już czuję w nogach, że za dużo pomagałem rowerkowi. Ale rowerek zdecydowanie czuje obciążenie. Pierwsza kreska mi spadła po czterdziestu pięciu kilometrach, więc nawet z moim pedałowaniem to jest i tak troszkę szybciej niż powinno być. Nie dużo, bo o pięć kilometrów, ale myślę, że bez problemu zrobię te sto kilometrów i dojadę tam, gdzie chcę dojechać. Dzisiaj. No dobra. Przerwa na obiad. No nawet ładne widoki. Koniki na łące, małe źrebaczki obok nich. Kurczę, nie wiedziałem, że tak szybko mi się uda zajechać nad to morze. Tak celowałem na wschód od Gdańska, a nie na zachód. No ale może jednak... Tylko nie słychać szumu fal. Pierwszy widok na Gopło. Przejechałem wszystkie jeziora Mikorzyńskie, Ślesińskie, kanał. I tu mamy już pierwsze przebitki Gopła.
No, na razie się fajnie jedzie. Trochę kreski baterii zaczęły szybciej uciekać niż się spodziewałem i troszeczkę musiałem zwolnić, ale poza tym jest przyjemnie. Bardzo mały ruch na tych drogach, które wybrałem. Przez jakieś malutkie wioski. Nawierzchnia nawet ładna, więc nie ma co narzekać. Przejechane mam siedemdziesiąt cztery kilometry. Wjeżdżam do Połajewa i mam jeszcze dwie kreski baterii. A tam jest Gopło, ale nie widać.
No i mogłoby Wam się wydawać, że następny klip będzie z pola namiotowego w Kruszwicy. Otóż nie, nie dojechałem tam. Mniej więcej siedem kilometrów przed Kruszwicą jechałem sobie spokojnie przez pewną wieś i z okien jednego z domów zobaczyło mnie pewne małżeństwo. I jak zobaczyli mój rower, to wyskoczyli z domu tak szybko, że nawet nie zdążyli butów założyć. Dogonili mnie samochodem niecały kilometr od ich domu i zaczęliśmy rozmawiać. Okazało się, że mają nastoletniego syna, który również zmaga się z chorobą i również jeździ na rowerze trójkołowym i chcieliby bardzo jeździć z nim na dłuższe wycieczki. Niestety nie starcza mu sił, więc myśleli już od jakiegoś czasu o elektrycznym rowerze trójkołowym. Jak zobaczyli mój, stwierdzili, że muszą ze mną porozmawiać. No i jak zaczęliśmy rozmawiać, to zaprosili mnie do domu na herbatę. Z herbaty zrobiła się kolacja, z kolacji zrobił się nocleg, potem jeszcze śniadanie. I w tym miejscu chciałbym serdecznie podziękować Lucynce i Romanowi za to, że byliście tacy wspaniali. Super nam się rozmawiało, siedzieliśmy prawie do północy. Również serdeczne pozdrowienia dla Antka. Mam nadzieję, że następnym razem uda mi się z Tobą wygrać w Uno, bo teraz nie miałem żadnych szans. And of course, uh, huge, huge greetings to Michelle. I wish all the best for you and your family. I hope to see you again. Następnego dnia rano, jak już zjedliśmy śniadanie, miałem wyruszać, to Lucyna i Roman wsiedli na swoje rowery i odprowadzili mnie do najbliższej miejscowości. Więc jesteście niesamowici. Już jesteśmy umówieni na następne spotkanie, tylko muszę wrócić z nadmorza. Więc nie spałem w Kruszwicy, spałem przed Kruszwicą, a teraz wracamy do następnych klipów z wyprawy. A, jeszcze jedno. Mikołaj, jak Ci się podoba mój uchwyt do mikrofonu? <laughs>
No i jestem w Kruszwicy, nad szlakiem piastowskim i pod Mysią Wieżą. A tu jest jezioro Gopło. I tam, w tej przystani żeglarskiej, tam miałem dzisiaj spać. W sumie miałbym fajny widok na Mysią Wieżę, ale na pewno nie miałbym takiego wygodnego łóżka i pysznego śniadania, więc wcale nie żałuję. No, czekałem pod paczkomatem prawie do dwunastej, kuriera nie było. I zadzwoniłem na infolinię, tam mi nikt nie chciał pomóc. Ale zobaczyłem w pewnym momencie bus InPostu i puściłem się w pościg. Udało mi się pana dogonić i paczuszka jest już ze mną. I teraz mogę ruszać w dalszą drogę. dwunasta dwadzieścia i będę za chwilę opuszczał Kruszwicę. Minąłem Inowrocław. Tak jechałem bardzo bokiem, więc nie przejeżdżałem przez główne centrum miasta. Teraz już będę wyjeżdżał i zaczynam w końcu jechać drogami, które są oznaczone jako Europejska Droga Rowerowa Eurovelo dwa. I ona powinna mnie doprowadzić prawie do samego Torunia i w Toruniu powinienem już yy, poczuć w końcu wiślaną trasę rowerową. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Na razie ta Eurovelo wygląda tak. Co prawda nawierzchnia jest ładna, natomiast dzielę szosę z samochodami, więc szału nie ma. E, a obok mnie biegnie droga krajowa, nie wiem jaki numer, także tam bym na pewno nie chciał się znaleźć pomiędzy tymi tirami. Okej, wygląda na to, że tu dzisiaj będzie mój obiadek. No, na tej trasie niestety nie ma żadnych przystanków takich dla rowerzystów, takich fajnych wiat. Przynajmniej jeszcze żadnej nie spotkałem, ale jest stary, nieużywany przystanek autobusowy. Tu sobie zrobimy zupkę. I może jakiś chleb z pasztetem jeszcze. <clears throat> Na ten moment przejechane mam trzydzieści kilometrów od Kruszwicy. Do Kruszwicy miałem siedem i po Kruszwicy goniłem jeszcze kuriera InPostu i tam ze trzy kilometry na pewno nabiłem, więc łącznie czterdzieści kilometrów za mną. I jeszcze trzydzieści pięć przede mną. Na razie mam wszystkie kreski baterii, także jest pełna moc.
A teraz jeszcze się najem i tutaj też będzie pełna moc. Dzisiaj mam ochotę na chleb z pasztetem do zupy i jakąś treściwszą zupę, na przykład kapuśniak. Dzisiaj zupka kapuśniak. Ręce trzeba umyć przed jedzeniem. Miałem nadzieję, że ta wiata ochroni mnie trochę od wiatru, ale widzę, że niestety nie. Wiatr wieje ze strony otwarcia tej wiaty i tu się kotłuje. Liczyłem na to, że może będzie trochę z boku i będę miał tutaj spokojniej, żeby rozpalić ogień, ale no jest co jest. Życzcie mi smacznego.
Firma Jemy Jemy i D J I nie są sponsorami tego filmu. A szkoda.
Dojechałem do Gniewkowa. Jaki tu mają malutki, uroczy rynek i pomnik księcia Władysława Białego Gniewkowskiego. Z tej strony trochę się wydaje brukowany, natomiast przez środek mają taką aleję z drzewami, donicami, z kwiatami. Bardzo milutko. Minutka pauzy, jedziemy dalej. Zbliżam się już powoli do Torunia. Według nawigacji zostało mi dwadzieścia kilometrów do celu. Przed chwilą minąłem znak Nadleśnictwo Toruń, więc to już jest zawsze dobry znak. Jak już widzisz nazwę swojej miejscowości docelowej na jakiejś tabliczce. E, ale jechać po takiej nawierzchni to jest sama przyjemność. Tu jest gładziutki, czyściutki, nowiutki asfalt. Co prawda duży ruch samochodów, nie spodziewałem się. No ale biorąc pod uwagę, jaka tu jest ładna droga, to się nie dziwię, że tyle aut robi sobie tędy skrót. No więc od Kruszwicy pięćdziesiąt trzy przecinek dziewięć kilometra za mną.
E, jeszcze dziesięć było przed, czyli sześćdziesiąt cztery już zrobione. Zostało mi jeszcze jedenaście i to jest pierwsze spotkanie z <laughs> wiślaną trasą rowerową. Może nie wygląda, za chwilę pojadę dalej, będzie lepiej. Natomiast jest pierwszy znak, rozjazd dla rowerów. W lewo na Bydgoszcz, w prawo na Toruń. Ja właśnie pojadę w prawo na Toruń. Tu, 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 tą drogą, tą drogą i tam w stronę Torunia. No i dojechałem. Pierwszy kontakt z Wisłą. Nie, żartuję. Wisła jest tam za tym wałem. Jedziemy ją zobaczyć. O! A Wisła jest tam daleko, za polami. A tak wygląda wiślana trasa rowerowa w tym odcinku pomiędzy Toruniem a Bydgoszczą. Betonowe płyty przerośnięte trawą. No nic specjalnego, szczerze mówiąc.
W kwestii sprostowania Toruń nie chciał prowadzić ścieżki rowerowej szczytem wału, więc zrobił równoległą wzdłuż ulicy, ale na mapie oznaczone są obydwie.
Przejechałem przez wał, tu już w Toruniu, i zastanawiałem się, dlaczego ta droga jest taka zarośnięta. Jakby już nie była jeżdżona, używana, to już teraz wiem, dlaczego jest niejeżdżona i nieużywana. A tam jest przecinka, którą chciałem dostać się do e, brzegu Wisły, żeby zrobić zdjęcia mostu i tak dalej. Natomiast no nie przejadę tędy. Chyba, jeszcze sprawdzę, ale wydaje mi się, że to jest tyle, co widziałem Wisłę. No i udało mi się dojechać do Torunia. Most Piłsudskiego i Stare Miasto. Wisła oczywiście prawie pusta. Wielkie łachy piachu. Jadę teraz na nocleg, a jutro jak wyruszę w kierunku Grudziądza, to może wjadę na Starówkę, zobaczę. Pojechałem na miejsce, ale powiem szczerze, nie spodziewałem się, że to będzie tak tłoczno. Matko jedyna. Pełno kamperów. Nam jeszcze zostało kilkaset metrów do bramy. Idziemy. Jestem już na ośrodku, tamtędy wjechałem. Tu jest wielki budynek, to jest recepcja. I tak myślę, żeby się rozbić tu w tym miejscu. Ta rampa wjazdowa jest do toalety i pryszniców dla osób niepełnosprawnych. A ten budynek tutaj, co prawda wejście od drugiej strony, to jest świetlica. Jak jutro będzie padał dzień, to po prostu cały dzień mogę siedzieć w świetlicy.
E, tu jest kran z bieżącą wodą, a tu jest słupek z prądem, więc jak się rozbiję tutaj, to będę miał wszystko pod ręką. No, witajcie moi drodzy. E, drugi dzień mojej wyprawy zakończyłem na polu namiotowym Tramp, <laughs> ale nie Donald Trump, w Toruniu, zaraz obok mostu Piłsudskiego. Bardzo fajne miejsce wypadowe na wycieczki. No ja nie będę miał na to czasu, ale wszystko u mnie ok. Jestem już rozbity, wykąpany. Nawet pani mi pozwoliła schować rower na noc do takiego warsztatu, więc nie zmoknie na jutrzejszym deszczu. Chyba ma zacząć padać nawet dzisiaj w nocy, więc zobaczymy. A ja się biorę za przygotowywanie kolacji. Dzisiaj planuję mieć herbatę, kaszę gryczaną i gulasz z mięsem wieprzowym do tej kaszy gryczanej. Myślę, że po tym dzisiejszym, po tej dzisiejszej jeździe, którą miałem, to muszę trochę odzyskać sił. Czas się pobawić w Magdę Gessler. Ja już mam kolacyjkę zrobioną. Kasza gryczana z gulaszem mięsnym w takim sosie. Herbatka miętowa. Łóżko już pościelone. Jak zjem, to idę spać. No. Zostawiam skrzynkę na dworze. Mam nadzieję, że będzie jak się obudzę. Namiot miał taką, taki haczyk do wieszania jakiejś takiej lampki. No i mamy taką fajną lampkę, tylko że bardzo słaba jest w niej bateria i trzeba ją non-stop trzymać na kablu. Ten kabel, żeby nie wisiał w dół, to Izunia mi przyszyła takie gumeczki co kawałek. I teraz ten kabel jest ładnie poprowadzony wzdłuż grzbietów namiotu i potem tutaj trafia do ładowarki. Także rewelacja, dzięki żona. No to dobranoc.